Cześć, tu Grzesiek, a dzisiaj mamy dla Was przedpremierowo Madonkę. Tak, to jednak jest Madonka, generacja ósma. Wszystko, co chcielibyście o niej wiedzieć, dowiecie się z tego filmu. To nie jest jakaś wielka tajemnica, że ten rower istnieje, bo zawodnicy przed Tour de France teamu Lidl Trek jeżdżą na nim, więc na pewno kojarzycie, że taki rower jest. My jednak mamy go we własnych rękach, przeszliśmy odpowiednie szkolenie na temat tego, czym jest, a czym nie jest i chcemy Wam się z tym podzielić. Ale co istotne, to jeszcze nie jest test. Rower mamy od tygodnia, dopiero zaczął jeździć. Co prawda Justyna, którą widzicie na fotkach, od razu zaczęła zgarniać kłomy, ale dalej test to nie jest. Wiadomo, na rowerze trzeba przejechać troszeczkę więcej kilometrów niż 100, ale mieliśmy do tej pory wszystkie poprzednie wersje i Madonki, włącznie z generacją siódmą, też możecie zobaczyć nasz test na kanale. Mamy cały czas Emondę, którego ten rower jest następcą, i także mieliśmy Domani wielokrotnie, także w różnych wersjach. Czujemy się więc kompetentni, żeby rowery Treka porównywać. Ale podkreślam, wrócimy do tego tematu i do podsumowania, jak zrobimy więcej kilometrów. Nawet jeśli pierwsze wrażenia są super. Czy to jest miłość od pierwszego wejrzenia? No, wiecie, każdy lubi to, co lubi, albo to, co ma. Nam rower się podoba, ale najważniejsze są własności techniczne i to, jak ten rower jeździ. A zrobiono bardzo wiele, żeby rower był lepszy. Żeby było śmieszniej, w prezentacji oficjalnej, którą oglądaliśmy, zostało powiedziane, że najpierw chciano po prostu Emondę odchudzić troszeczkę, ale przede wszystkim uczynić ją bardziej aerodynamiczną. Pamiętacie, do tej pory Trek miał, żeby utrudnić wybór, trzy rowery szosowe.
Litery te same, ale rowery były trzy. Domani, czyli ten amortyzowany, Emonda, czyli ten w góry, lekki i Madone, czyli rower aerodynamiczny do ścigania się przede wszystkim na płaskich wyścigach. Zawodnicy mieli problem, bo nie wiedzieli tak naprawdę czasami, który rower wybrać. Dlatego, że jeżeli nachylenie wynosi więcej jak 8% w górach, warto już wziąć rower lżejszy, a Madonka ultra lekka nie była. W każdej innej sytuacji na płaskich wyścigach wybierali Madonkę. Stąd pojawiła się koncepcja, żeby Emondę, która była lekka, super sprawdzała się w górach, zrobić bardziej aerodynamiczną. I wtedy pojawił się pomysł, że może jednak zakombinować i spróbować połączyć dwa rowery, tak żeby uprościć także ten wybór. Efekt? Finalnie nowa Madonka. To już ósma generacja. Oczywiście przypomina poprzednią, no bo jest ten charakterystyczny kanał ISOFlow, ale jednocześnie przypomina Emondę. Dlaczego? Dlatego, że jest tak lekka jak Emonda i tak aerodynamiczna jak Madone. Nie jesteśmy w stanie póki co zweryfikować tych danych uzyskanych w tunelu aerodynamicznym, ale Trek podaje, że rower jest równie aerodynamiczny jak poprzednia Madonka, a jednocześnie lżejszy. W najwyższej wersji SLR jest to aż 300 gramów na samej ramie. Do tego dostajemy też lżejszy widelec, bo jest bardziej szczupły, co widać od razu, plus własności takie, które miała Emonda, czyli łatwość podjeżdżania. To jest prostsza wersja z tych dwóch, które są dostępne, SL, ale konstrukcyjnie rowery są takie same. Jak udało się odchudzić nową Madonkę generacji ósmej? Zastosowano nową technologię produkcji karbonu. Jest to seria w SLR-ze 900, tutaj jest to 500. Ta nowa technologia karbonu, czyli seria 900, oznacza podobno przede wszystkim to, że poprawiono kontrolę nad tym, jak jest ułożony karbon od środka, co znów oznacza mniej materiału i wyższą jego gęstość, a finalnie niższą masę. Poza tym optymalizacja rowerów już na tym poziomie nie jest łatwa, więc nawet jeżeli ta Madonka wygląda na pierwszy rzut oka podobnie do poprzedniej, zmieniło się wszystko. Inne są kształty rur. Kojarzycie kształt Kammtail? To coś, co przypomina w przekroju kroplę wody, ale z uciętym ogonem. Żeby było śmieszniej, tu tego nie ma.
Przyzwyczailiśmy się do tego, że rury o kształcie Kammtail to jest oczywistość w rowerach aerodynamicznych, ale najnowsze techniki obliczeniowe i pomiary w tunelach aerodynamicznych mówią, że da się to zrobić jeszcze lepiej przy mniejszych przekrojach rur, bo dlatego, że rury Kammtail są duże, po prostu duże. Ten przekrój kropli powoduje, że materiału musi być dużo. Tutaj zamiast tego zastosowano sprytne rozwiązania inne. W tej wersji nie ma aerodynamicznych bidonów, można je dokupić, w SLR-ze macie seryjnie. Tutaj tak sprytnie zrobiono całość, że dopiero połączenie przepływu powietrza przez widelec, rurę dolną, zabudowanych bidonów i tyłu powoduje, że uzyskujemy ten sam efekt co w Kammtailu. Pomyślano też o każdym detalu, który wpływa na przepływ powietrza. W związku z tym jest i nowa kierownica. W wersji SL macie kierownicę o zmienionym kształcie plus mostek. To mi się osobiście bardzo podoba, bo mamy integrację, ale jednocześnie można regulować sobie długość. Ta pozycja została zoptymalizowana, stąd rozchylenie na boki, spłaszczenie, można się na tym pochylić. Tak samo sztycę, którą tu widzicie, jest maksymalnie spłaszczona, po to, żeby była bardziej opływowa. No i został oczywiście słynny otwór IsoFlow, który podobno ma powodować, że strumień powietrza, który przepływa przez cały rower, jest bardziej stabilny, powiedzmy, nie ulega takim zawirowaniem. Czy to działa? Na pewno zostanie to zweryfikowane niezależnie w tunelu aerodynamicznym, a na razie możemy Wam powiedzieć tyle. Nowa Madonka to jest naprawdę krok do przodu, bo jest lżej, a równie opływowo. I teraz dodatkowe informacje techniczne. Nie mam jeszcze cennika, nie powiem Wam, ile kosztuje ten model. To jest średni poziom SL7 na Ultegrze, Di2 oczywiście, ale w zestawie macie i Ultegrę, i karbonowe koła, i tubelesy, i fajną aerodynamiczną kierownicę. Wszystko, co jest niezbędne do tego, żeby się ścigać. Dlaczego to takie istotne? Bo Trek podaje, że ten SL, czyli tańsza wersja z cięższą ramą, jest szybszy niż poprzedni SLR. W związku z tym dostajemy na pewno za mniejsze pieniądze lepszy rower.
Oczywiście, jeżeli chcecie mieć model na wypasie, to możecie sięgnąć po SLR-a, który będzie odpowiednio lżejszy. Będzie miał zintegrowany kokpit, super bidony w zestawie, no i cały będzie lżejszy. Co dla wszystkich? 28 mm opony, mieszczą się oficjalnie 32, to także jest więcej jak w Emondzie, tam było maksymalnie 28. Plus do tego w wersji SL możliwe są napędy mechaniczne. W SLR-ze nie, to już tylko są elektroniczne. Tym samym Trek dotrzymuje obietnicy, że będzie upraszczał swoją ofertę. Mi się to podoba. Dostajemy jeden uniwersalny rower, nie trzeba się zastanawiać, co wybierać. Oczywiście to nie jest typowy problem użytkowników, że mają więcej rowerów, ale idąc do sklepu już tak. A ja jestem wielbicielem Madonki od początku, ale nie do końca lubiłem poprzednią wersję. Dlaczego? Bo była dość twarda, była aero, była szybka, była fajna, ale ta budowa z tyłu nie powodowała, że był to rower komfortowy. Ten taki ma być. Justyna, która na dotychczasowej Emondzie właśnie przejechała Race Through Poland z sukcesem, kończąc ten bardzo trudny ultrawyścig, po pierwszych kilometrach na nowej Madonce mówi, że naprawdę działa. To działa, rower idzie jak wściekły, ma fajną pozycję. Co oznacza tyle, że to nie jest tylko sprzęt dla zawodników, ale także dla normalnych ludzi, którzy lubią jeździć na sprzęcie najwyższej jakości. Zresztą widzicie, zamontowaliśmy do niego i radar trekowski, i licznik, lampkę. Wszystko do tego zostało przygotowane. Więc jeżeli zastanawiacie się nad kolejnym rowerem szosowym Treka, to już nie musicie wybierać między komfortem, jazdą w górach, po płaskim. Nowa Madonka, wszystko w jednym. No może nie jest to gravel, sorry, ale poza tym ma wszystko, co trzeba. Polecam.